Witam Państwa w przededniu Świąt Bożego Narodzenia. Mam przyjemność porozmawiać z burmistrzem Wojnicza, panem Tadeuszem Bąkiem. Przede wszystkim gratuluję wyboru.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
W drugiej turze wyborów te głosy tak równo się rozkładały na pana i pana kandydata. Trudna będzie kadencja, panie burmistrzu?
Na pewno będzie trudna. Zależy jak to podchodzi do kadencji. Ja na przykład podchodzę to z wielką taką pokorą, bo wiem, jakie zadania i oczekiwania społeczeństwa są przed nami. Dlatego ja cały czas twierdzę, zresztą całe życie, że pracę trzeba wykonać dobrze i to, co się powiedziało w kampanii wyborczej, to, co się po prostu z ludźmi rozmawiało, z tego trzeba się wywiązać, bo to jest taki nasz obowiązek. A to, że głosy porówno, no różnie to bywa. No, było dwóch kandydatów, no, każdy miał swojego przeciwnika i zwolennika. No, ułożyło się tak, że o te 300 niecałe głosów miałem troszeczkę więcej.
A pogratulował panu kandydat?
Nie pogratulował, nie wiem dlaczego. Ja się nie obraziłem na nikogo i chcę współpracować ze wszystkimi, ale no, to już widać, pan były wiceburmistrz, pan były burmistrz tak zdecydował.
Burmistrz. Proszę mi powiedzieć, jakie priorytety programu będą realizowane przez te najbliższe 4 lata przez pana?
Przez najbliższe 4 lata, pani redaktor, jest bardzo ważna sprawa, przede wszystkim wodociągowanie wszystkich sołectw, które nie ma jeszcze wody. XXI wiek i dajmy sobie już powiedzieć szczerze, że żeby nie mieć wody po prostu w domu, to już troszeczkę jest za późno i musimy to zrobić, tym bardziej, że są sołectwa, gdzie woda kompletnie nie nadaje się do picia. Także będzie wodociągowanie, kanalizacja etapami, na ile będzie nas stać, jakie będziemy mieli fundusze. Remonty budynków szkolnych, budynków gminnych w ogóle też wymagają bardzo dużo drogi. Chciałoby się coś troszeczkę z tym rynkiem zrobić, żeby to zmienić to z miejsca, żeby to był rynek, a nie parking samochodowy. Po prostu trzeba znaleźć jakiś inny parking, wybudować dla mieszkańców wszystkich, a rynek, żeby był rynkiem dla Wojnicza. No i przede wszystkim ważną rzeczą będzie też remont naszego pięknego Pałacu Dąbskich, który park zakupił od Starostwa Powiatowego w Tarnowie i żeby to po prostu kiedyś było wizytówką Wojnicza.
Finanse, zastane finanse gminy Dużym są wyzwaniem?
Tak, dlatego że część już na pewno nie jest tak, jak było 4 lata temu, że byliśmy ogromnie zadłużeni. Zadłużenie spadło troszeczkę przez to, że zostało rozciągnięte w czasie do 2024 roku. W dalszym ciągu musimy być bardzo ostrożni, wydając każdą złotówkę. Nie możemy sobie pozwolić, bo kredytów nie weźmiemy.
Bo kredytów nie weźmiemy.
Ale przypuszczam, że niczym dojdzie do rozdania funduszy unijnych Bo tutaj jest bardzo ważna kadencja przed nami z tego właśnie powodu, żeby pozyskać jak najwięcej funduszy unijnych i najwięcej zainwestować w gminie Wojnicz, bo potem już zostaniemy sami na własnych środkach, a z własnych środków naprawdę będzie nam ciężko coś zrobić.
Duże wsparcie pan ma od Rady Miejskiej?
To znaczy pan poprzedni burmistrz ze swojego komitetu wprowadził 10 radnych, my mamy 4, ale ja bym to nie mierzył tymi kategoriami, bo radni zostali wybrani do rządzenia gminą i czy będą z tym burmistrzem, czy z tym, robimy to wszystko dla dobra mieszkańców gminy Wojnicz. Ja uważam, jak do tej pory, to z wszystkimi radnymi rozmawia mi się fajnie i dobrze i mam nadzieję, że będziemy ciągli to po prostu wszystko w jednym kierunku, ten wóz w jednym kierunku wszyscy razem.
Dla dobra mieszkańców.
Dla dobra mieszkańców, tak jest.
Święta się zbliżają. Jakie pan spędzi, panie burmistrzu, dziś wyjazd w góry?
Tak, krótki wyjazd dwudniowy. Chciałem odwiedzić syna na Śląsku w pierwszy i w drugi dzień świąt. Tam pozostał, pracuje na kopalni. Kampania wyborcza to wszystko naprawdę odwlekło to wszystko w czasie i już jest troszkę obrażony, że bardzo długo u niego nie byłem.
Wyczerpało.
Dlatego jadę pierwsze 2 dni, ale w sobotę wracam i od poniedziałku normalnie do pracy, do urzędu i żebyśmy po prostu pozamykali ten rok tak jak trzeba. No i przede wszystkim w związku z tym, że zbliżają się święta, wszystkim mieszkańcom gminy Wojnicz i miasta bardzo serdeczne życzenia świąteczne, zdrowych, pogodnych, wesołych świąt, a w nadchodzącym roku wszystkiego co najlepsze i pomyślności życzy wszystkim mieszkańcom burmistrz Wojnicza.
Dziękujemy serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję.
Ja również życzę z okazji zbliżających się świąt, ja i zespół portalu Nasz Wojnicz, spełnienia wszelkich marzeń. Bardzo proszę przekazać swoim najbliższym również.
Dla pani też i całej redakcji, i dla rodziny wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.